Witam 4 stycznia, w Stanach mamy poranek, w Polsce już po wielkim skandalu związanym z sądem pisowskim najwyższym, z tak zwanym neosądem, który nagle zaczął się bawić w orzekania polityczne i w wyroki polityczne, który po prostu sobie mówi, że ty jesteś winna, ty niewinny, bo mam dziurki w nosie, prawda? A więc od razu wyjaśniam, o co chodzi. Sąd Najwyższy w przypadku pana Kamińskiego i pana Wąsika nie ma prawa mówić o tym, czy oni są posłami, czy nie są posłami. Oni tylko są, tak samo marszałek Sejmu nie ma prawa mówić o tym, czy ktoś jest posłem, czy ktoś nie jest posłem. Od tego są wyborcy i od tego jest to, czy zostali skazani prawomocnym wyrokiem za przestępstwo umyślne. To są te dwie przesłanki. Skoro są w wyborach wybrani w sposób demokratyczny, to są posłami, ale skoro zostali skazani prawomocnie, to nie są posłami. Czyli to nie, Hołownia nic o tym nie ma, ani Sąd Najwyższy o tym nic nie ma. Oni nie są już posłami. Koniec, kropka. Jedyna byłaby szansa, gdyby oni w tym procesie karnym, tak, po drugiej instancji, czyli po tym sądzie okręgowym, który ich prawomocnie już skazał, bo sąd rejonowy na początku orzekł o ich winie, ale sąd rejonowy to jest pierwsza instancja i wtedy wyrok jeszcze nie jest prawomocny i nie można mówić o przestępstwach, ale o przestępcach, ale o tak zwanym domyślnych przestępcach. Bo potem oni mają prawo się odwołać. Gdyby się nie odwołali do sądu okręgowego, no to wtedy by faktycznie zostali skazani prawomocnie, bo by się uprawomocnił ten wyrok. Wtedy faktycznie byliby przestępcami, byliby skazanymi i wtedy mógłby ich Duda uniewinnić, prawda? Ale Duda ich uniewinnił w trakcie procesu, dlatego to jest akt, dlatego to jest nieważne, tak? Tak samo jak nie można wziąć rozwodu, kiedy się jest jeszcze narzeczeństwem, no. Po prostu nie można, no chyba, że Duda udowodni i pójdzie, weźmie rozwód, da, prawda, oficjalnie do stanu, pójdzie do sądu, do urzędu cywilnego, poprosi o rozwód jakiejś parze, która nie ma małżeństwa. No i proszę, taki jest mądry, niech to zrobi. Zresztą sam pamiętacie, że mówił dokładnie wcześniej o tym, że nie można właśnie <laughs> ułaskawić kogoś, kto jest nieprawomocnym wyrokiem skazany. Więc jeszcze raz powtórzę, jak wygląda prawo w Polsce. Jest sąd rejonowy, później jest sąd okręgowy, a potem jeszcze jest tak zwany sąd najwyższy kasacyjny, tak zwany. I teraz tak, jeżeli się sąd, i teraz Kamiński i Wąsik byli skazani przez sąd rejonowy, że są winni, tak, winni, że stworzyli fikcyjną aferę, której nie było, to jest bardzo ważne, bo PiS powtarza, że tam jakaś afera była, nie było żadnej afery, oni ją wymyślili, tak, ty byś sobie wymyślił, że na przykład jest afera, nie wiem, Marsjan, tak, i że Marsjanie przylecieli i zgwałcili kota. I teraz tych Marsjan szukamy, a pomagał im w gwałcie Andrzej Lepper, więc fabrykujemy dokumenty marsjańskie na to, żeby po prostu ten. I po prostu sąd to pokazał, że oni takie dokumenty marsjańskie stworzyli, wymyślili Marsjan, wymyślili zgwałconego kota, oni to wszystko wymyślili tylko po to, żeby Andrzeja Leppera wsadzić do więzienia. Więc za takie właśnie przestępstwa, za takie skurwysyństwo zostali po prostu 3 lata w wyroku na poziomie sądu rejonowego. Jeden się od tego odwołał do sądu okręgowego, drugi się nie odwołał. Później chyba się obydwoje odwołali. Z tego, co ja domyślam się teraz obecnie, bo to też o tych szczegółach nikt nie mówi, co jest najśmieszniejsze. No, bo jeżeli się Wąsik nie odwołał, to w takim razie był już skazany prawomocnie na poziomie sądu rejonowego i facet powinien być już, kurde, od 7 lat w pierdlu, albo od 8 lat w pierdlu. Co on robi na wolności? No, ja rozumiem, że PiS przejął policję i policja nie będzie aresztować swojego, tak? O to chodzi, czyli rządzi ten, kto ma policję, no. Ale teraz ma Tusk policję, więc czemu jeszcze ten facet nie jest w pierdlu i czemu go Hołownia wpuszcza w ogóle do Sejmu? No to jest skandal. Nie te rzeczy, tylko facet jest po prostu, czy tak ty byłbyś skazanym, tak? Byłbyś przestępcą, to czy ty sobie możesz chodzić po ulicy? Nie, to ci od razu kurwa aresztują, jeszcze w pierdol dadzą, że tak długo się unikałeś tego aresztu. A ten chuj chodzi sobie po prostu po ulicy, wchodzi do Sejmu jako przestępca i po prostu nic mu się nie dzieje. No co to kurwa jest, no? Z Kamińskich się, z tego co pamiętam, na pewno odwołał do okręgowego. I w tym momencie on czekał tylko na to, co okręgowy stwierdzi. No i okręgowy stwierdził, że na początku, że on nie będzie po prostu tej sprawy prowadził, ponieważ jest tak zwany jest problem właśnie związany z tym Dudy ułaskawieniem. I okręgowy poczeka na to, co Sąd Najwyższy stwierdzi na temat tego ułaskawienia. No Sąd Najwyższy stwierdził to, co miał stwierdzić, że nie można ułaskawiać osoby, które nie są prawomocnie skazane, czyli to, co mówi Konstytucja, to, co sam Duda mówił wcześniej. No i wtedy Sąd Okręgowy jeszcze raz podszedł do tej sprawy, teraz, niedawno. Powiedział, dobra, w takim razie zgodnie z tym, że mam podkładkę Sądu Najwyższego, że po prostu mogę dalej sądzić. No ja go skazuję oczywiście za te przestępstwo, bo przestępstwo jest ewidentne. No niestety tylko na 2 lata więzienia, nie wiadomo czemu, nie na 3, czemu tego nie utrzymał w mocy, no ale no, bo może po prostu chciał pokazać, że jest taki mądry, no to jest w ogóle jakieś chore, no facet zrobił totalne przestępstwo, gdzie jeszcze faceta na końcu zamordowali, tak, Leppera, Leppera powiesili, no. 3 razy go wiesili, dopiero dwa razy nie było go w domu, więc dopiero za trzecim razem się udało go powiesić, no. W Warszawie tutaj nad tą pierogarnią. No. Wszyscy wiedzą, wszyscy widzieli, jak wchodzili oknem, no i kamery to wiedzą kto i tak dalej, no ale no, kto aresztuje Kaczyńskiego, jako Kaczyński rządzi, no to może czas by teraz go aresztować za zamordowanie Leppera, no. No w każdym razie Sąd Okręgowy Sąd okręgowy stwierdził, że facet jest przestępcą i teraz Kamiński miał prawo do odwołania się do tak zwanego Sądu Najwyższego Kasacyjnego, ale tego nie zrobił. No, tego nie zrobił. I nie mylcie, bo Sąd Najwyższy w procesie karnym, a Sąd Najwyższy w procesie administracyjnym są dwie różne rzeczy. No. Facet został więc, nie odwołał się do sądu administracyjnego, tak zwaną kasację, Sądu Najwyższego tak zwaną kasację, więc facet jest prawomocnym, jest przestępcą i Kamiński i Wąsik nie mają prawa nigdzie chodzić po ulicy, być aresztowani i wsadzeni do więzienia. No. Wczoraj sąd rejonowy już wydał postanowienie na komendę do policji, żeby tych dwóch skurwysynów, tych dwóch przestępców aresztować w końcu za te przestępstwa. No. No. I co się z nimi teraz dzieje? A oni do Sejmu wchodzą. I to jest tragedia, co zrobił Hołownia. No. Hołownia następnie zgodnie z procedurą zawiesił im mandaty i to jest wszystko, no. I to jest wszystko. On nie mógł im nie zawiesić tych mandatów, rozumiecie? On nie mógł im nie zawiesić tych mandatów, ponieważ dostał informację od sądu, że ma im te mandaty po prostu zawiesić. On nie jest od tego, Hołownia nie jest od rozstrzygania jako marszałek Sejmu, czy on może zawiesić im mandat, a może im nie zawiesić. Nie, on im po prostu ma zawiesić. On ma tylko postawić pieczątkę. Gdyby nie postawił pieczątki, Hołownia idzie do więzienia za tak zwane nadużycie władzy, za to, że w ogóle że tej pieczątki nie przedstawił. Tak samo jak Duda pójdzie do więzienia za to, że sędziów nie powołał legalnie wybranych, no. Tylko sobie swoich jakichś tam neosędziów wstawiał, no. Za to też pójdzie do więzienia, no. Powinien być już aresztowany, no. I powinien immunitet być cofnięty, no. No gdzie jest jakieś państwo silne, sprawcze za Tuska, które miało być, no. Jakoś Kaczyński potrafił tworzyć nawet fikcyjne jakieś sprawy na Ukrainie, żeby tylko tego jednego sprowadzić swego, którego tak nienawidził Nowaka, no. Tworzyli jak z Lepperem takie historie, no, przekładanki, jakieś Pegasusy sobie kupowali, kłamali, że Pegasusa nie ma, a używali od kilku lat, no. Sfałszowali wybory w 2015, 2019 roku, no, tworząc fikcyjne SMS-y temu szefowi kampanii Platformy. Za to powinni być w ogóle rozstrzelani. No, w Stanach to jest Watergate razy 10, no. A Platforma nie potrafi, mając prawomocny wyrok sądu, skurwysynów do sądu doprowadzić. Co to kurwa jest, no? No. I się jakieś bawi w jakieś głupoty, a PiS z tego korzysta, żeby tylko zamydlić informacje. No bardzo proste. Powtarzam jeszcze raz, rejonowy ich skazał, okręgowy podtrzymał skazanie, oni się nie odwołali do tak zwanego kasacyjnego, do więzienia idą. Bardzo ważna rzecz, po okręgowym już nawet jak się odwołują, to odwołanie nie wstrzymuje biegu aresztowania, czyli normalnie po okręgowym powinni wziąć ich kurwa w kajdanki i od razu do pierdla zawieźć, no. A oni sobie dopiero z pierdla by się do kasacyjnego odwoływali, czy są winni, czy niewinni, ale się nie odwołali, powtarzam, nie odwołali. To o co teraz chodzi, to jest kwestia taka proceduralna, która nie ma nic wspólnego z ich więzieniem. Oni idą do więzienia, przez 5 lat żaden z nich nie może być w życiu żadnym jakimś publicznej sprawować już funkcji i mają teraz 2 lata odsiedzieć, no. 2 lata i 5 lat zakazu, no. A oni sobie chodzą po Sejmie, no.
A o co chodzi teraz w tym takim drugim wątku, który zupełnie nie ma znaczenia z tym, czy są aresztowani, czy nie są aresztowani. Bo powtarzam, marszałek Sejmu, jak i Izba Odwoławcza od decyzji marszałka Sejmu nie ma nic wspólnego z mówieniem o tym, czy oni są posłami, czy nie są posłami. To tylko o to, żeby i nie mają nic wspólnego z tą sprawą karną, nic nie mają wspólnego. No. Rozumiecie? Nie mają nic wspólnego. Sąd tylko informuje marszałka o tym, żeby im zwolnił, żeby oficjalnie podpisał, że nie są posłami. No tylko taka podkładka, no. I marszałek to musi podpisać, a jak nie podpisze, to sam do więzienia idzie i sąd w zastępstwie, w tak zwanej subsydiacji, w zastępstwie do marszałka sam sobie to podpisze. On go nie prosi o to, żeby podpisał, on mu każe pieczątkę przystawić marszałkowi, no. I marszałek to przystąpił, to robi. A potem marszałek jeszcze pyta się tak zwanej Izby w Sądzie Najwyższym Pracy, czy dobrze zrobił, że przedstawił tą pieczątkę. I ten sąd, ta Izba Pracy ma znowu powiedzieć, tak, dobrze zrobiłeś, a nie rozstrzygać o tym, czy on po prostu dobrze zrobił, czy nie, czy nie dobrze zrobił. Rozumiecie? Nie rozstrzygać o tym, czy miał prawo do tego, czy nie. No. Po prostu on się go pyta o jedną rzecz. Stary, pokaż mi, miałeś wyrok sądu? Hołownia mówi, tak, proszę bardzo, miałem wyrok sądu prawomocny. No to dobrze zrobiłeś, no. Gdyby nie miał tego wyroku sądu, wtedy powiedział, o hola, to niedobrze zrobiłeś. Niedobrze zrobiłeś. Wyobraźcie sobie, że ja jestem posłem i na przykład sobie Hołownia mnie nie lubi, bo się pokłóciliśmy, tak? Ja go pobiłem i Hołownia mówi, Jacek, nie lubię ciebie, teraz będziesz miał za karę, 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 teraz za karę nie będziesz posłem. No to wtedy ja się odwołuję do tak zwanej izby właśnie w Sądzie Najwyższym pracy i mówię, stary, no on mnie zwolnił, a ja nie byłem prawomocnie skazany, no więc jak mógł mnie zwolnić? Nie miał prawa, prawda? No i sąd mówi, no faktycznie marszałek popełniłeś przestępstwo, no. No to o to chodzi, no. No. Ale tutaj Hołownia miał dwie podkładki, miał z sądu prawomocny, tak? Znaczy jedną podkładkę, no, prawomocny, żeby byli skazani. No, jakie to jest proste, ludzie, no. I Hołownia po prostu tylko jak notariusz klepnął, że oni nie są posłami, sąd miał to klepnąć. No teraz o co chodzi? No w sądzie mam tak zwanych sędziów pisowskich, czyli nielegalnie wybranych, którzy byli wybierani przez Sejm, a nie przez sądy, czyli został naruszony trójpodział władzy. Został naruszony trójpodział władzy, bo w Polsce, nie wiem czy wiecie, jest trójpodział władzy, że codziennie jest władza wykonawcza, oddzielnie jest władza ustawodawcza, oddzielnie jest władza sądownicza. I ta władza sądownicza nie może być wybierana przez władzę ustawodawczą i wykonawczą. I tak samo tu jest popełniany cały czas delikt konstytucyjny, że rząd wywodzi się z posłów. Rząd powinien być apolityczny, bo powinien być niezależny od władzy ustawodawczej. I to jest odwieczny problem i odwieczne łamanie konstytucji w Polsce, gdzie po prostu władza ustawodawcza jest po prostu zblatowana z władzą wykonawczą, bo jedna wynika z drugiej, tak? Ponieważ Rada Nadzorcza powołuje zarząd, no. No, a w konstytucji jest zapisane, że zarząd musi być apolityczny. Czyli tak jakby Rada Nadzorcza nie może wybierać samych z siebie, musi wybierać z osób zewnętrznych, tak? Ekspertów tak zwanych, no o to chodziło. No ale ci eksperci zawsze będą zblatowani, to jest taki przepis martwy, no. I ci sędziowie, więc tak naprawdę jedyną władzą, która powinna być niezależna, powinna być media. Czyli w konstytucji powinno być zapisane, że media powinny być władzą niezależną trzecią. Jedna to jest władza ustawodawcza i wykonawcza, a trzecia to jest władza sądownicza. Wtedy to był jakiś sens, tak? Wtedy media by pilnowały rządu i sądów, sądy by pilnowały mediów i władzy i tak by się, wiesz, tak zwany trójkąt Jacka powstał, który po prostu powoduje, że jedno bez drugiego nie istnieje, a każdy się uzupełnia, no. I teraz co? No i teraz mamy taką sytuację, że władza ustawodawcza wybierała sobie sędziów, co było nielegalne, co PiS zmienił. I nawet jak ktoś mówi, że tak gdzieś jest indziej na świecie, na przykład w Hiszpanii, no tak, ale tam jest inna kultura polityczna. No to jest mniej więcej tak, jakby poprosić Kaczyńskiego, żeby powiedział prawdę, no on zawsze skłamie, tak? A poprosić Tuska, żeby powiedział prawdę, to on powie tą prawdę, no więc to jest właśnie ta kultura, no że po prostu, no nie wiem, no jakby prosić węża, żeby zaszczekał, no wąż nie zaszczeka, tak? A poprosić psa, żeby zaszczekał, to właśnie to. I to o tym osądzać chyba widać, kto jest złodziejem, a kto oszustem, no to nie trzeba być chyba, nie trzeba być debilem, żeby myśleć, że no co, to chyba, że no Hitler dla was jest bohaterem, no czy Stalin, no to też tak takie głupoty można gadać, po co takie bzdury gadać, no. Wszyscy wiemy, że Kaczyński to jest taki mały Hitler, mały Stalin i taki mały, mały debil, małe zło, no tylko żeby niszczyć i mordować, no. Lech Kaczyński jeszcze bym uwierzył, że mówi prawdę, a Jarek, no to wiadomo, że to jest po prostu totalny, totalny przestępca i bandyta, no. I teraz co? No i teraz mamy takich sędziów wybranych właśnie przez sędziów i ci sędziowie następnie co robią? Oni następnie orzekają po prostu o winie, tak? I w Sądzie Najwyższym jest tak zwana Izba Pracy, a PiS stworzył sobie tak zwaną Izbę Kagańcową, izbę, bo PiS stworzył taką jeszcze ustawę na telefon, że po prostu, że Kaczyński dzwoni o 5 rano i do sądu i sąd mówi sędziemu, jaki ma być wyrok. Stworzył tak zwaną kagańcową ustawę i wielu sędziów odeszło, wielu zostało, bo stwierdziło, że jednak musi być tak zwaną przeciwwagą do pisowskich werdyktów, żeby ich trochę ten, a inni po prostu bo się bali, że jak odejdą, to nie będą z nimi chcieli, z tymi neosędziami sprawować urzędy, to czy jest być osądzać, to po prostu będą zgodnie z tą ustawą na przykład być mogli postawieni w stan oskarżenia i jakichś tam reperkusji prawnych związanych głównie z przesiedleniem i zmniejszeniem pensji, no, i odebraniem emerytów, a większość z tych ludzi to przecież dla kasy jest tymi sędziami, bo to przecież wiemy, że sędziowie w połowie to są po prostu ludzie, którzy powinni być powieszeni za to, za jakie wyroki, prawda, sprawują. No to są też totalni debile, no. I niewiedza, właśnie etyka powinna być kierowana tymi ludźmi, a ona jest wysoko wątpliwa, no. W wielu przypadkach to jakby temat na inną dyskusję, no. No ale w każdym razie mam tych neosędziów, mamy powołanych przez neo-KRS, czyli przez polityków, bo KRS, pamiętajcie, ma być wybierany częścią senatorów, częścią posłów, ale gro większością sędziów, a tam byli sami politycy. Jak nie od Ziobro, to od Dudy, to od Kaczyńskiego, no. No i to wszystko było bardzo, bardzo złe, no, bo nie zabrakło tych sędziów, tego parytetu, bo tam jest 15 i po prostu większość musi być ze środowiska sędziowego, a oni wszyscy byli przez posłów skazani. Dlatego to był neo-KRS, później był neo-sądy i tak dalej. No i po prostu ten Sąd Najwyższy zbudował tak zwaną neo-instytucję, Izbę Karną, która miała dyscyplinować sędziów. To było nielegalne, o tym orzekły wszystkie urzędy, wszystkie trybunały w Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. <coughs> Jest uznawana za nieistotną. Sobie spotykają się na herbatce panowie i panie, a nie stworzonym sądem. No więc po prostu Hołownia wysłał poza tak zwanym protokołem, nie wysłał tego po prostu na tak zwane biuro podawcze, tylko wysłał bezpośrednio do Izby Pracy, gdzie byli sami sędziowie, a nie było tych neosędziów, żeby oni orzekali. Oni orzekną, tak samo się zbiorą i będą teraz dwa tak zwane wyroki Sądu Najwyższego. No. Jeden będzie pisowski, czyli nielegalny, drugi będzie polski, będzie legalny. No tylko to też nic nie ma nic wspólnego z Kamińskim, bo oni stwierdzą, oni mają stwierdzić, czy Hołownia faktycznie miał prawomocny wyrok sądu pod ręką, czy nie. No i oni stwierdzą, że on miał i koniec. No, skoro miał, no to w takim razie immunitet jest im odebrany. No. I tu żadne jakieś wchodzenie w dywagacje, jak ten pierwszy pisowski chciał zrobić, że oni jakieś prawo łaski mieli. Jakie prawo łaski Dudy mieli? No jest, nie, oni mieli, ale go trzeba wydać po, a nie przed. No, na tej zasadzie, tak. Tak samo jak Trybunał Konstytucyjny orzeka zawsze w sprawie, a nie, że jest jakaś tam do przodu sprawa, co też jest takim błędem, no, uważam, formalnym, bo to musi dotyczyć danej sprawy, aczkolwiek tutaj można by się nagiąć i faktycznie wówczas te media, tak zwaną radę mediową, to TVP stwierdzi, że jest nielegalna, tak?
Czyli do przodu wyjść, bo to tak zwane wtedy powoływanie się na właśnie Trybunał Konstytucyjny jest wtedy ważne. No. A w przypadku Sądu Najwyższego oni muszą punktowo działać. No. Więc skoro nie ma obecnie prawomocnego wyroku, prawomocnego, znaczy nie ma łaski po prawomocnym wyroku, no to ta łaska nie obowiązuje i koniec, kropka. No. Czyli jeszcze raz, panowie, do więzienia, tak? Miłego dnia wam życzę. Pozdrawiam.